Witam serdecznie. Dzisiaj Wam opowiem historię z pszczołami. No jak widać, nie? Ciasto wyżarte. Trzeba przywieźć jakiś worek, posprzątać to. Tu coś przywiozłem, nawet byle jaki susz na w razie czego. Słuchajcie, patrzcie, jak pszczoły odbudują mi te ramki. No to jakoś tam przetrwały, no to w razie czego coś tam dodaję, ale ogólnie się staram, żeby one zrobiły to na swoim. Może do, po jednej, może dodaję. Nic więcej. Ona poleci do miodni, później, później wyleci. Nie z ula. Więc pszczoły dzisiaj pędzą jedwabiście na tej pasiece. Ale znowu na pasiece w sadzie nie jest tak dobrze. Na pasiece w sadzie dzisiaj zlikwidowałem trzy uliki. Nie? Więc tam pojechałem, jak wpadłem na tą pasiekę do sadu, to wpadłem ostro, więc na piętnaście rodzinek zostało tam osiem. I one są takie w miarę, ale tam w ogóle nie ma napływu, kurde, tego nakropu, w ogóle tego nie widać, w ogóle, w ogóle nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Zostały mi w tej chwili dwa uliki. E, tutaj uczennicy ulik rozłożyłem już, że miod nie ma do końca. Ała, ała. Bo nawet jak ona nie przyjedzie, nie? To, to już ma zrobione. A jutro pojedziemy razem na pasiekę długą. Jak będzie chciała oczywiście. I wtedy tam pojedziemy razem na pasiece dłudzy, długiej. Tymczasem może znajdźmy jakiegoś kamienia magicznego. Kurde. Nie? I idźmy obejrzeć te dwa uliki sobie razem. Możemy to przecież zrobić, tak? Jak to zrobić? Holender, jasna. Mm, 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 mm. Żeby to było cokolwiek dla was widać. To nie będzie takie proste, bo ja tu nie mam pierdylnika mojego do tego, żeby wam ustawiać telefon w jakiś sposób, nie? Cholera. Nie wiem, jak to będzie. To nie będzie, nie? To w ogóle nie chce się zrobić. Dobra. Mhm. Tak nie. Słuchajcie. No to byłem na pasiece w sadzie. Na pasiece w sadzie raczej bida, nie? Tam jest bida z nędzą. Pszczoły tam nie chcą się zbytnio mi uruchamiać. Dobra, będziemy grzebać w środku, to wam pokażę, jak to wygląda. W tej chwili jedziemy. Podkurzacz jest. Jest. Nie? Spróbujemy zrobić. Ja mam te ule dosyć blisko siebie, więc jest problem to z takim nagrywaniem jako takim. No ale tu mam oczywiście poduszkę, tak. Tu mam jakąś ramkę pustą, o.
Moje dłuto zadziebiste, złamanego dłuta. Jedziemy, nie? Na tej pasiece już warto dzisiaj coś kombinować, widzę, bo niektóre ule, w niektórych ulach dzieje się coś takiego, że już nawet budują coś na tyle i tak dalej, więc w tej chwili już nie tylko zaglądamy od tyłu, tylko możemy właśnie wywalić te worki po, po właśnie po cieście, tak? Teraz przyniosę sobie worek taki jakiś tam od śmieci, to, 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 to ogarniemy. Te niestety nie pobudowały tej ramki, którą dałem ostatnią, ale niektóre rodzinki to zrobi. A, tu widzę, że dałem, tak rozdzieliłem. No dobra. Wtedy była impreza trochę, to człowiek może tak nie pamięta, co <laughs> zrobił w tych ulach. Nie wiem, jak to widać. Muszę zobaczyć. Mhm. Zobaczcie tą ramkę, co tutaj dałem teraz jako przedostatnią. To już jest, no już jest pobudowana. Tak? U góry jest trutuwa, na dole jest trutuwa, sama trutuwa. Później poleci to do miodni, nie? Ten podkurzacz tutaj mi tutaj czadzi. Ale dobra. Teraz możemy zaatakować trochę inaczej. Gdyż mam trochę suszu i kombinacji, więc możemy zaatakować trochę mocniej. Jak one już budują, to my robimy też coś takiego. Tą ramkę pobudowały. Prawie ile? No kurde, dużo ją pobudowały, nie? To my idziemy po puste. Idziemy po pustą, ale mam tutaj tylko jedną pustą taką. Dobra, bierzemy sobie na zaszkę. O, to suszy znalazłem. O, to złamał susz. Tu mamy coś z suszem i w ogóle. Dobre jest. Teraz na przedwiośniu lepiej powkładać trochę suszu, jak mamy. Tak? Szczególnie w te gniazdo, ale tak wiecie. Jak one to pobudowały? One pobudowały to tak. Więc dobra. Wrzucamy im susz. Jeden. Znaczy pustą ramkę. Przepraszam, pustą ramkę. Potem ta ich tu młoda pszczoła łazi. Już. Idź mi stąd.
Ostatnią ramkę, patrzcie, już zalały. Tutaj trochę cukru jeszcze jest i w ogóle. Ale tu już od zewnętrznej strony podlały ją ładnie. Na tej pasiece jest baja. Na tej pasiece jest co robić. Na pasiece w sadzie wyglądało to tak, że robiłem ewentualnie redukcję. A na tej pasiece jest co robić, nie? Teraz ta jest pobudowana i tu dajemy taką, że jest dół pobudowany, a góra nie, bo się odłamała. Więc dajemy taką. I tu jest, tutaj mam taki susz z rodzinki rozebranej. Taki susz mam. Daję go jako ostatni. Jak one się tu ładnie mi zabudują, to wtedy budujemy górę. Więc one, jeśli dobrze będzie, wskoczą na rzepak. Nie? Akurat te pszczoły. Jeśli dobrze, dobra, to ułożę lepiej, jak położymy korpus. Nie? Więc jak one dobrze pojadą, to na rzepak będą. Akurat. Nie? A to wszystko, co się zaraz dzieje dla nich z wiosny, to będzie rozwojówka raczej. Chociaż one ten miód później przenoszą, one to roz... ten, roz, rozmieszają to z tym rzepakiem, z tym wszystkim. Słuchajcie, tam będzie się działo, nie? Poprawiam tą szmatkę, żeby ta szmatka była ok. Oczywiście dajemy na razie poduchę. Tak. No i pszczoły jadą, słuchajcie, dalej. Mają na czym jechać. Tak. Dobra. Ten daszek jest trochę paskudny. No ale jakoś to będzie. Nie? Idziemy dalej. Tu mi się udało ułożyć na tamtym coś. Więc może tu mi się też uda. Oj kurde. Może będziecie coś widzieć. Nie? Chodzi o to, co się dzieje w ulach, tak? Bo każdy jest zainteresowany tym, co się dzieje w ulach, więc w ulach już zależy, jaka pasieka jest, tak? Ta pasieka w sadzie to jest beznadziejnie. One jeszcze nic nie budują. Dopiero robią czerw. Ja dzisiaj połączyłem tam trzy rodzinki do kupy, więc to wszystko dzieje się trochę w spowolnionym tempie tam. A jeśli chodzi o tą pasiekę tutaj, jest naprawdę fajnie. Yy, I to będzie ok. Nie? Yy, Tutaj skrzynki powinny być Że jak się uda, to będą pomurowane te górne skrzynki, że druga połowa rzepaku, to tutaj będzie już miód w górnych skrzynkach. Nie? Zobaczymy, jak ta rodzinka. Tutaj też coś na pewno doda- dodaliśmy, ale one jeszcze, one jeszcze nie. One są słabe. Nie? One są słabe. No ale damy im szansę. Niech sobie tutaj spróbują pojechać. Widzicie, tutaj mam włożony, tutaj mam włożony susz, a tu jest ta pusta. Ale ta rodzinka nie jest za ogromna. Można powiedzieć, że jest licha. Nawet. Szczerze mówiąc, na tej pasiece, na której teraz jestem, to ta jest najbardziej licha. No ale dobra, damy jej szansę. Może na motyw okresu akacji to ona się właśnie rozwinie. Jeśli nie będzie chciała nic ze sobą zrobić, to ją połączymy. Tak? Więc zobaczymy. Jeszcze nad nią popracujemy. Tak? Więc to będzie. No ale dzisiaj byłem na pasiece w sadzie, to bida jak pierun. A tutaj na, na tej pasiece to już dokładałem górne skrzynki, ramki, duperele. W ogóle wziąłem ze sobą jakiś taki susz, nawet trochę gorszy czasem. Byle po prostu było coś dołożyć jako zaściankowe takie. Tak? Więc to się już tutaj dzisiaj trochę zadziało na tej pasiece w rzeczywistości. A na pasiece w sadzie to robiłem tylko redukcję dzisiaj. Nie? Że tam było więcej rodzinek, a tak naprawdę z, z, z piętnastu zazimowanych zostało mi w tej chwili osiem. Tak? Ale połączyłem, po prostu połączyłem. Pamiętacie może ktoś historię, że ja podkładałem matkę warszawską? Wszystko było ok, matka była w ulu, ale strutowiała, o dziwo. Nie? Więc coś takiego się wydarzyło. Więc yy, jak widzicie, różnie to wychodzi w tych ulach. Yy.
I tu na przykład mam, nie? Uczennicy pszczoły. One już mają, dzisiaj jej im wypełniłem cały korpus. Więc jadą. Jadą z orężadą. I tutaj wygląda to dobrze na tej pasiece. Na pozostałej, na, na pozostałych, na, na, na tej pasiece długiej, co mam taką, co mam tu dużo pszczół. Podejrzewam, że tam wygląda to raczej dobrze. Ewentualnie coś jeszcze połączę, ale policzę tam, ile mam uli i w ogóle, i w ogóle, może połączę coś specjalnie. Tak? Ale to najlepiej rano, jak jeszcze jest chłodno. Mm. A w tej chwili na tej pasiece, no to co? Jedną rodzinkę wyautowałem, bo po prostu nie było matki. Tu, nie? Po prostu zaginęła matka przez zimowlę. No. Się zwolniło miejsce, tak? Więc y, zawsze co roku robimy jakąś redukcję i tak dalej, i tak dalej. Mm, jak widać, tam przez deskę sypałem. Nie widać martwych pszczół na desce jakoś specjalnie. Więc połączyły się. Mm. Co dalej? Kwitną wierzby, kwitną śliwki, kwitnie czereśnia, już jest w pełnym rozkwicie na pewno. Wierzby to jadą ostro. I na tej pasiece jest ogólnie ok. Nie? One znoszą ten nektar, widzę, do uli, jest wszystko dobrze. Na pasiece w sadzie jest bieda. Ja nawet dzisiaj po tym wszystkim, co ja tam zrobiłem, to się zastanawiam, czy ja nie zrobię na te osiem słoików yy, syropu i nie dam im trochę syropu. Tak, bo, na ram-, bo te ciasto to jest ciasto, a na ramkach to się dzieje tak, wiecie. Kurde, nie bardzo. Więc lepiej jakby może dostały lekkiego syropu chociaż raz. Więc może to zrobię, bo naprawdę się na to nakręciłem, żeby to chyba zrobić. Właśnie z jutra rana, nie? Że tam zrobię syropy, a pojadę na długą pasiekę i wtedy będziemy oglądać to, co się dzieje na długiej pasiece. No w tej chwili tutaj nie, to jest burza. Słuchajcie, w zależności od tego, gdzie mamy pasieki, w jakim środowisku, tak będzie to oddziaływać na nasze pszczoły. Tak? I na przykład tutaj ramki są już pobielone, pogrubione i tak dalej, pobudowane w niektórych ulach, że normalnie aż bajzel się zrobił troszeczkę. A na pasiece w sadzie to wszystko jakby stoi troszeczkę. Jest tam trochę tego czerwiu, takie placki jak dłoń, dłoń otwarta. No ale tam musimy na to czekać.
No, <clears throat> więc tak to wygląda. I teraz opowiem wam historię. Moja mama była na jarmarku i tam często, bardzo często stoi wokół niej gość, który ma wokół mnie, znaczy wokół mnie, jakieś trzydzieści kilometrów stąd, to on ma około, oni mogą mieć razem około pięćset uli nawet. I właśnie mówił, że w tym roku jest bieda, że jest zimno, tak, że te pszczoły nie mają prawa rozwoju i te rodzinki trzy na sadzie, które dzisiaj połączyłem, w momencie zapodawania ciasta jeszcze w miarę jako tako wyglądały. No ale niestety porobiły sobie trochę tego czerwiu, zaczęły latać po tą wodę, no i te latanie po tą wodę je wybiło. Więc no tak to wygląda, że niektóre pszczoły w trudnych warunkach sobie poradzą, a niektóre nie, więc ja wcale się tym nie martwię, bo te pszczoły zwyczajnie, które ja teraz te matki odbiorę, będę starał się robić je jeszcze na nowe matki. E, nie będę, raczej będę odchodził od tego, żeby zimować stare matki dwuletnie, tylko żeby zimować młode matki. Widzę, że wychodzi to dużo, dużo lepiej. A właśnie on narzekał, że w tym roku pszczoły stoją, że jest bieda. Że mniszek kwitnie, wierzby kwitną, wszystko kwitnie. Zobaczcie, jak się zazieleniły wierzby. To już jest pełen kwit. I tak jak na tej pasiece, one dają radę. <clears throat> Tak, bo tu nie ma takich zimnych wiatrów. Tutaj wszystko jest tak uchowane. A jak trzymamy tak pszczoły na polach, to jest gorzej. Tak? I ja to widzę. Ja to widzę, jaka jest, to jest kolosalna różnica, słuchajcie. Ja tu dzisiaj musiałem dokładać ramek. Ja tu dzisiaj musiałem dokładać, że zrobiłem, uczennicy to zrobiłem już pełną skrzynkę miodni. Tam mam dwa ule od, od Szymona Apisa, to tam pojechałem ostro po nich, nie? Że je rozłożyłem, bo było z czego to zrobić. A tak jak na przykład pasieka w sadzie, to możesz tam dołożyć ramkę suszu, albo ramkę pustą, albo coś przetasować od tyłu i to jest koniec. Więc to tak to wygląda, że to są wszystko pewne różnice, w jakich warunkach trzymamy pszczoły, a możemy mieć je y, kilka kilometrów obok siebie, a będzie im lepiej. Tak, więc to są pewne, pewne różnice, które są zasadniczo bardzo ważne do tego, żebyśmy my mieli coś z tych pszczół. Bo tak jak na przykład pszczoły w sadzie, to się nie nadają do tego, żeby robić miód, tylko one tam się nadają do tego, żeby poprodukować sobie matki na przykład. Nie? Bo z tych harpagańskich pszczół, które wyjdą w tych warunkach, to te matki, które byśmy pohodowali, by były dobre. Nie? A w tych lepszych warunkach to po prostu są pszczoły i są pszczoły. Nie? Patrzcie, co się dzieje. Jest szatan. Tu do-, podokładałem coś tam i one i tak jadą. Ale ja to nie wrzucam czegoś teraz z przedwiośnia, tak jakby takiego teraźniejszego, tegorocznego, że wrzucam coś w środek gniazda, tylko raczej buduję pszczoły od tyłu, nie? A później dopiero będziemy je roz-, rozwalać. Więc te pszczoły, które tutaj są, w tej chwili działają rozwojowo. Ale tak uważam, że za tydzień, może dwa, to na przykład na okres kwitnienia głogu, to będą petardy. Nie? To będą pe-, petardy będą. Z tym, że tu ja miałem oczywiście małe rodziny. Nie miałem rodzin, które były ogromne, jakieś ogromne czy coś. Tak? Ja tą pasiekę utworzyłem w zeszłym roku dopiero. Więc tak to wygląda. Dobrze, słuchajcie. Dłużej wam nie truję tyłka, bo to nie ma co. Życzę wam, słuchajcie, miłego dnia i powodzenia. Ja tu będę sobie radził z tymi pszczołami. Jutro będziemy na pasiece długiej, to wam coś nagram, chyba że przyjedzie uczennica, to będziemy razem tam walczyć. A tymczasem życzę wam, słuchajcie, miłego dnia i powodzenia. Jakby ktoś miał jakieś pytania fajne, <clears throat> pszczelarskie, bo teraz tego powinno być dużo, więc zachęcam do tego, żeby napisać w komentarzach. To ja na przykład wieczorkiem czy coś opowiem wam o tym, co można uczynić, tak? I życzę miłego dnia.